Zaczynając 20 lat temu, nie myśleliśmy, że dojdziemy do tego miejsca, w którym jesteśmy. Zaczęliśmy od takiego prostego procesu produkcyjnego, gdzie dostarczaliśmy do klientów indywidualnych. Dzisiaj dostarczamy również do przemysłu. Dzisiaj dostarczamy również do krajów w Unii Europejskiej, poza Unią Europejską. Dla mnie te 20 lat to ciągły rozwój, ciągle coś nowego.
20 lat temu zamarzyliśmy z mężem o nowym domu, nowej kuchni, pięknie wyposażonej, nowoczesnych meblach. Szukaliśmy firmy, która wykonałaby nam właśnie taki mebel w całości, żeby to był taki wielki monolit, nasza wyspa kuchenna, gdzie będziemy się wokół niej obracać, gdzie nasze życie rodzinne będzie płynęło. No i szukaliśmy materiału, z którego można by wykonać taki mebel. Stąd taki pomysł na solid surface, wysłanie pierwszych dwóch osób na szkolenie i w końcu wykonaliśmy ten projekt w naszym nowym domu i ten mebel stoi w naszej kuchni do dziś. Na pewno była to praca całkiem inna, mniej skomplikowana. Mieliśmy prostsze rzeczy, prostsze projekty. Obecnie technologie, <laughs> które idą tak mocno, bardzo do przodu, wymusiły też na nas, że mamy najnowszy park maszynowy, mamy przeszkolonych ludzi, mamy takie możliwości, których kiedyś wcześniej nie było.
Szczególnie zapadła mi moja pierwsza realizacja dużego projektu, budowy ambasady RP w Berlinie. To naprawdę trudno będzie zapomnieć tak ciekawy projekt. Codziennie mogę zmierzyć się z nowym wyzwaniem, ze zmiennością, no i to, że poznaję nowych, ciekawych klientów, nowe osoby oraz inwestycje.
Możemy nasze projekty zobaczyć na całym świecie. Mamy projekty w muzeum w Kairze, mamy projekty hotelowe na całym świecie, także myślę, że to jest nasza ogromna satysfakcja i zadowolenie, że klienci są zadowoleni i zawsze do nas wracają. Myślę, że nie ma takiego konkretnego momentu, bo każde jakieś nowe wydarzenie w życiu naszej firmy, każde otwarcie nowej hali, bo powstały w przeciągu tych 20 lat 3 hale, powstanie poprzedniego biura, powstanie kwiaciarni, to są wszystkie takie momenty, z których jestem bardzo dumna. Dla mnie jako człowieka i szefowej firmy ważne wartości to Bóg, rodzina, ludzie, zespół, który tworzymy, wzajemne zrozumienie, relacje między nami. To dla mnie zawsze było Takimi dużymi wartościami.
Ja mówię o tym 3 razy P. To jest porządek i w tej części produkcyjnej, w tej części organizacyjnej, w tej części rozmowy z klientami. Drugie P to jest właśnie pasja, która związana jest z tym, żeby mieć pasję i tą pasję przekazywać na swoich klientów również. Jest trzecie P, które związane jest z punktualnością i to dotyczy i tego, co związane jest właśnie z naszym punktualną dostawą do klienta, ale również z takim elementem, żebyśmy mieli również, jeśli umawiamy, to żebyśmy punktualnie byli na spotkaniu.
I wartością do dziś, taką też dla mnie ważną, są to, że dwie osoby, które zatrudniłam 20 lat temu, są nadal z nami w naszym zespole. Są to ważne dla mnie osoby.
To, co do tej pory udało nam się osiągnąć, żebyśmy dalej rozwijali, żebyśmy przede wszystkim mieli fajny zespół, żeby nam się wspólnie razem dobrze pracowało.
Chciałabym, żeby właśnie dalej taki charakter firmy pozostał, jaki jest dotychczas, taki rodzinny, ale żebyśmy też właśnie z nowymi klientami, dotychczasowymi tworzyli właśnie takie fajne relacje, które nam pozwalają właśnie na ten dalszy rozwój.
Co wyróżnia naszą firmę Krause? Myślę, że to, że w małej miejscowości pod Opolem powstała taka rodzinna firma, która wysyła produkty obecnie na cały świat.